Witam wszystkich oglądających mój kanał. Nie nagrywałem, bo nic ciekawego się nie dzieje. Klejenie i tak dalej. Tutaj są murki już przygotowane pod więźbę. Więźba sobie właśnie leży. Beleczki, tutaj słupki do podparcia konstrukcji przedniej. I tutaj taka beleczka, z której będzie wycięty łuk. Przejdę tam do środka. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Padało troszkę, ale beton lubi wodę. Tu stropik zalany, wykurz. Oczywiście to jest wylewane z samej posadzki, samej płyty. Tak jak tutaj widzimy, jest to wylane z samego dołu, zazbrojone, a nie wylane na suporeksie. Częściowo jest oparte na suporeksie, ale tak może być. Opsa. Piwnica. Okno okrągłe, fajnie. Dobra. No i co my tu mamy? Strop. To są takie przejścia w ścianach szczytowych. Tam okno. Tutaj są wylane trzpienie pod płatwie od samego stropu, na których będą oparte płatwie. Tutaj mamy taki obniżony wieniec. Będzie okno dachowe na odpowiedniej wysokości, bo tu jest 45 plus 18 posadzki. Tak jest zalecane do okna, które ma być. Tutaj okno okrągłe. Dobra, to by było na razie tutaj to. W pierwszej kolejności trzeba będzie zrobić sobie podkład pod murłatę, czyli papa termozgrzewalna 24. Jak został wymurowany ten szczyt, żeby pasował pod krokiew, no więc kawałek murłaty, krokiew z odpowiednim kątem Odstęp na murłatę, zamek czy zacios. I 4 cm niżej będzie krokiew. Ta przestrzeń między szczytem a membraną będzie do izolacji, ocieplenia od strony szczytu albo od strony wewnętrznej budynku. Murłatki są tutaj już obrobione. Tak jak widać, pomalowane jest to taki przeźroczysty kolor. Promień tutaj teraz zastosowałem. Wcześniej to było robione flexem, ale teraz jest specjalny frez. Później pokażę, jak ja to tam zrobiłem. Tutaj mamy płatwie już wycięte. Tak one wyglądają. Krokwie będą podobnie zrobione. Nie jest to obszlifowane, jest to po wyżynarce. Dobra, zobaczymy teraz tam, jak ja sobie tą jedną wycinam.
No. Starałem się to wolno tak wyrzynać. Bo kurde, już mam brzeż odstąpiony. Trzeba będzie go zmienić. No jak wolniej, to lepsza powierzchnia wychodzi. Dobra, następny etap. Obstruganie i faska. Płatwie zostały obstrugane. Dwie na zewnątrz z tej strony, dwie na zewnątrz z drugiej strony szczytu. No i tutaj dwie są do zrobienia. Trzeba zrobić wycięcie w środkowej części domu. Tak to wygląda po obróbce. Obstrugane. Tutaj dodatkowo został wykonany jeszcze taki promień frezem. Tutaj również. Nie wiem, czy to widać. Po wyrżnięciu tego, wycięciu tego wyrzynarką troszeczkę było to obszlifowane, żeby gładsze było. Tutaj te płatwie będą mocowane tam u góry na szpilkach. Nie będą leżały sobie, tylko po prostu będą, znaczy będą leżały, tylko dodatkowo będą przymocowane. Otwór został leciutko nawiercony pod podkładkę, żeby była podkładka schowana, żeby po prostu nie pękało to drewno przy dociskaniu. Jak ktoś by miał duże podkładki, to to może nie musi nawiercać. Tu zostało to nawiercone. Tutaj taki frezik sobie zakupiłem z łożyskiem, z promieniem. Bardzo ładnie to skutecznie wykonuje się tym. I tutaj, jak widać, jest taki promień. W taki sam sposób zostały wykonane murłaty, tylko murłaty mają trochę inny kształt. Taki kształt będą miały krokwie. No i w następnej kolejności będą krokwie wykonywane w taki sam sposób, tylko też dolna część, bo górna wiadomo, że nie jest konieczna, bo tam jest zamek. No. No i później coś tam znowu się powycina i zmontuje. Tutaj również są przygotowane płatwie. Leżą sobie już na gotowo. Te idą w środek. Tutaj zostały takie dwie krótkie do zrobienia, tylko do wycięcia. No i tutaj również są te przygotowane, polakierowane. Ja sobie nacinam to na murłacie.
Ustawiona głębokość, a bok piłą motorową albo wyrzynarką. Głębokość ustawiona 7 wyciąć i trzeba będzie wrzucić tutaj również. Dobra. Po włożeniu trzeba będzie się zająć, po włożeniu tych murłat. W pierwszej kolejności będą zrobione krokwie podstawowe po tej stronie i po tamtej. W następnej kolejności na samym końcu już będą obrabiane te dwa kołki i tamta belka, bo z tamtej belki trzeba będzie zrobić lekki łuk, który będzie łączył te dwa kołki i te dwie murłaty, które będą szły na zewnątrz zadaszenia. One będą tutaj właśnie miały 20 na 30 cm. Są troszkę inne, żeby gabaryty zwiększyć. Dlatego to jest wycięcie 7, ale tam później będzie pod spodem takie siodełko zrobione, żeby ją opuścić 16 cm niżej, żeby nie było to za wysokie. Później tam zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze nie dopowiedziałem, że zakład jest 12 cm tylko, a to dlatego, bo mocowanie będzie na murze. I teraz jeżeli mamy mur 24 cm i szpilkę na środku, czyli od szpilki 6 cm w tą stronę i 6 cm w tą stronę, będzie łączenie 12 cm i cała belka będzie się opierała jeszcze 6 cm po prawej i po lewej stronie na murze, prawda? Nie na przecięciu, czyli będziemy mieli coś takiego po wycięciu. Jeżeli mamy teraz tutaj mur, jeżeli mamy mur 24 i mam dwie belki, to one będą 6 cm, tu będzie właśnie ich łączenie, prawda? W ten sposób, tutaj. Tego nie ma. Tu będzie łączenie w ten sposób. 6 cm od krawędzi będzie to wycięcie i z tej strony tutaj również. Można by było zrobić 12 i 12, 24. Ktoś by powiedział, że 12 cm jest za mało wycięcie. Ale wówczas te przecięcie wychodziłoby tutaj na końcu muru.